Hej, hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. No, zrobiłam dwa czy trzy kroki, chyba jeszcze to widzieliście.
Revelio.
Prawda? Moglibyśmy zmierzać tą ścieżką do dołu, zbierać te e, itemki po drodze, ale zauważyłam
Revelio.
miejsce mocy, które musimy zrobić. No, to po prostu zeskoczymy tam na miotle. Ej.
Abandoned long ago, no doubt.
O. Elegancko. Ciekawe dźwięki. Tu mi się wydaje, że wystarczy, tak jest, trafić. Mhm.
Revelio.
I o, spalimy to.
Incendio.
Elegancko.
Revelio.
Mhm, mhm. I znów zbierzemy sobie te źródła mocy. I teraz tak, tu widać wyraźnie, że są trzy czy dwa? No zawsze są trzy, ale dwa widzimy wyraźnie. Jeden jest prościutko otrzymać, ale gdzie jest reszta? Teraz już tego nie widać. Musimy więc się posłużyć pomocą. I teraz tak, na pewno na dół. Pytanie tylko potem, jak stamtąd wyjść. O proszę. Czyli tak.
Depulso.
Ach, nie, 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 bo to odciąga.
Accio.
Tu sobie zrobimy Akio. One.
Incendio.
Ej, halo, halo, wąsko tu coś.
Incendio.
I otrzymałam.
Confringo.
Dobra, ten dostał, ale mnie też trafił.
Diffindo.
Wychodzą już chyba następne. Albo i nie. No, ciasno było. Wydaje mi się, że jeszcze coś słyszę, ale to by było na tyle. Dobra, trupi fetor mamy raz. To światło mnie trochę przeraża. To jest... <laughs> Uuu. Uuu.
Depulso.
O.
Revelio. Protego.
A cóż my możemy z tym zrobić?
Incendio.
Spalić nie możemy.
That wasn't so difficult.
A, a może miało to tak wyglądać. Okej. Niemniej jednak, jak one cały czas się świecą na niebiesko.
Revelio.
Nie?
Confringo.
O proszę. Zobaczcie.
Depulso.
A co tam jest?
Confringo.
I było coś złotego. Znikło. Nie wiem, czy to dobrze.
Incendio.
I to było ciekawe.
Revelio.
Hmm.
Incendio.
I gdzie to jest takie złote coś ładne?
Revelio.
Hmm. <gasps> O! A to jest ta czaszka. Ej, to wygląda tak, jakby to były jakieś schody.
Depulso.
A, dobra. Ja już tutaj...
Reparo.
Nie?
Revelio.
Czy jednak jakaś głębsza historia za tym stoi? Bo myślałam, że tu są schody, które mamy naprawić.
Reparo.
Hmm. Hmm.
Revelio.
Mhm. Czyli inaczej, my stąd nie wyjdziemy, jeżeli tego nie naprawimy. To możemy chyba pociągnąć.
Depulso.
Pociągnąć.
Accio.
Okej. No i to by było na tyle. O, widzicie? Tu też to jest. Tylko pytanie, co ja mam z tym zrobić?
Revelio.
To jest to.
Depulso.
I one się cały... O! No fajnie, fajnie. Może trzeba go poskładać, czy nie?
Reparo. Lumos. Wingardium Leviosa.
Co my mamy z tobą zrobić? To jest ciekawe.
A, dobra. <laughs> Okej, fajne to było, powiem wam szczerze.
Accio.
Czy... Okej, okay, potem nie wejdziemy? Wejdziemy, ale jeszcze nam brakuje. Mm, takie buty. Mhm. No, ja myślałam, prawdę mówiąc, że tu będzie jakiś... Odkryłam jakiegoś małego bossa i dopiero zaczniemy się bawić.
Wingardium Leviosa.
Dobudowane, dobudowane. Teraz możemy wejść.
Revelio.
No. Niemniej jednak i tak ciekawe rozwiązanie wyjścia stąd. Tu ktoś, kurczę, się pogłowił trochę.
Lumos.
Coś więcej wymyślił niż tylko schody.
Revelio.
Dobra. No to idziemy odebrać ten hełm, który nie jest ich. Tędy byśmy zeszli. No to nie wiem, obejrzyjmy sobie tą ścieżkę, którą normalnie byśmy podreptali. O. I to by było chyba nic ciekawszego, tu więcej nie było. Nie, tu już widać, zniszczyłam klejnoty. Okej.
Revelio.
Mhm. Całe mnóstwo ciekawych... Ej, co to było? <gasps> Ulala.
Incendio.
Kurczę, przyleciał jak śmieciożercy. Nie? Kurde, to było niepokojące, takie zza pleców.
Rookwoods don't go.
Dobra, nie będziemy się z nimi bawić.
Wait till Sebastian hears about this. An Ashwinder.
Zrobione. Nie wiem, czemu oni tą ceramikę tak zbierają. Żeby w nich nie trafić? No, całkiem takie może rozsądne.
Incendio.
No proszę, jest tu jakaś kapliczka.
Revelio.
Uuu.
Depulso. Confringo. Incendio.
Mm, ale to nie tutaj mieliśmy zawędrować, co najciekawsze. Jeden się pali, drugi się pali. Czy to coś zmienia? Trzeci się pali. Nie.
Lumos.
Nie.
Reparo. Wingardium Leviosa.
Mm-mm.
Dobra, sprawdźmy, co to jest, bo pewności nie mam. No i najgorzej, że to nie jest oznaczone w żaden sposób. Dopiero może będzie później. Hmm. No nie, to nie jest to samo. O, osiem na dziesięć, czyli...
Revelio.
Okej, gdzie one są w takim razie? dziewięć i dziesięć. I co to nam da? O! Ach, to w ten sposób. To my już chyba takie wazony gdzieś tam napotkaliśmy, z tego co pamiętam. No to nie wiedziałam. Myślałam, że hmm, to zniszcz wazony, żeby się dostać do areny walk czarnej magii. Staw czoła falom przeciwników na arenie, używając zaklęć niewybaczalnych. Nie mamy niestety takich jeszcze. Avady Kedavry, Imperio i Crucio, a także klątwy eksplozji Confringo. To akurat mamy. Poza unikalnymi i niszczycielskimi efektami, zaklęcia niewybaczalne są w stanie przełamać wszystkie zaklęcia tarczy. No to nie. To zrobimy to sobie później. W każdym razie mamy to już oznaczone. Będę wiedziała na przyszłość, że chodzi o wazony. Teraz tak, tu mamy jakąś pajęczycę i pająki. Co mnie trochę, kurczę, jednak ciekawi. Tylko ja nie wiem, czy to nie jest właśnie tu, gdzie my wchodzić nie wiem.
Revelio.
A, dobra, wiem. No to przecież byliśmy tu z naszym przyjacielem.
Depulso.
Mhm.
Confringo. Diffindo. Incendio.
Kurczę, akurat podeszłam, to ciekawe.
Incendio.
Ale to się akurat przyda do, słuchajcie, nabicia sobie punktu.
Diffindo. Incendio. Depulso. Confringo. Protego.
U! No hej.
Diffindo. Incendio. Confringo. Depulso. Arresto Momentum.
Spowolnimy ją, nie?
Accio. Glacius. Confringo. Accio. Arresto Momentum.
Haha!
Confringo. Glacius.
Arresto Momentum. Confringo.
Szybko zbieramy to.
Confringo. Confringo. Arresto Momentum.
No i super.
Eight legs is simply too many. Revelio.
Okej, czyli te wszystkie miejsca, w których już byliśmy, to one się respawnują. Może nie wszystkie. Tu było też coś ciekawego. A, i to są ci jegomoście, których mamy załatwić. Tu już byliśmy koło tego zakazanego lasu z tym duchem, który stracił głowę. Nie wiem, czy pamiętacie. Dzięki niemu odnaleźliśmy te wyrwane strony.
Revelio. There they are.
Dobra, tu wezmę sobie
The Ashwinders.
swój standardowy zestaw. Tylko z tym ogniem, wiecie co? Ten ogień to mi tutaj nie pasuje w tym moim zestawieniu w ogóle, ponieważ on ich... Jakoś tak trzymamy ich na dystans. Mm. Więc może to spowolnienie. Moglibyśmy spróbować. Odpychanie, spowolnienie.
Self? What's this? You interfere with us and that woman, isn't it?
Confringo. Diffindo.
Are you even trying?
O kurde, a ten co tu robi?
Diffindo.
Slow.
Okej.
You're going to regret that. You will pay for your deed.
Kurczę, ja nie chciałam trolla lać, prawdę mówiąc.
Aha!
Diffindo.
No ale dobra, jak oni mają mi zamiar tu pomóc,
Confringo. Arresto Momentum.
bo widzę, że się striggerował. No czemu ty krzyczysz, jak tobie nic nie dolega?
Confringo.
No dobra, oni się biją z trollem, poczekajcie.
Arresto Momentum. Diffindo. Confringo.
Expulso! Expulso!
Protego.
Now to finish the...
Depulso.
Expulso! No matter how many of us you defeat, Expulso!
O nie, no tego to nie zauważyłam. Okej, co tu się teraz wydarzyło?
Expulso! Expulso!
Hmm. Pytanie w kogo? W trolla, nie? Bo...
From above!
Arresto Momentum.
Expulso!
Confringo. Diffindo.
Expulso!
Dobra, to zabolało. Ten padł.
Expulso! Might want to look up. Expulso!
O nie.
Confringo. Diffindo. Depulso. Arresto Momentum.
Expulso!
Explosion. To taka, taki kawałek był kiedyś.
Flash of inspiration. Expelliarmus? Afraid of a fair...
W większości się podobał, a potem już nikt nie mógł tego słuchać.
Expulso!
Diffindo.
Hard to pin down.
Confringo. Depulso.
Quite conductive,
Arresto Momentum. Confringo.
Expulso! There'll be more of that.
No,
Diffindo.
czasami wydaje mi się, że już mam załadowany ten czar, a tu się okazuje, że jednak nie.
Shame nobody saw that.
To, to jest, nie wiem, ten ułamek sekundy, kiedy już wygląda ten czar na aktualny, dostępny, a, a tutaj, kurczę, się okazuje, że jednak nie.
Revelio.
I przyjmujemy tego hita nadprogramowego. No dobra, mamy to, to i to. Wszystko tutaj mamy. Jest skarb. Zasadzka. Kolekcja zaktualizowana. Proszę bardzo. Właśnie, będziemy musieli to jakoś, kurczę, umieszczać w tych przedmiotach, które nosimy. Ale to wygląda, że to nie jest koniec zabawy, ponieważ tu wiemy, co tu będzie.
Revelio.
Mhm. Tam są pijawki, już nic ciekawego, mamy ich trochę. A w razie czego to będziemy wiedzieli, gdzie po nie zajść. Ojej, a co tu się stanęło?
Depulso.
No trudno.
Revelio.
Masz ryby z wody wyrzuciło. No i... Aha, czyli to... Dobrze, bo ja myślałam, że może. To jest kolejna część obozu.
That's it.
A mamy to.
This is for Rookwood!
<gasps> Uuu.
I'll watch the light go out of your eye.
Okej. Okay. Uuu. No to jednak jest tak, jak ja myślałam.
You let Nora...
Potato, Reducto!
Quite the impressive fighter, aren't
Uuu.
That's just pitiful.
you? You've made a grave mistake.
Dobra, ona będzie kurą.
You're going to regret that.
Bo mi się tak podoba.
Arresto Momentum.
Mhm.
I should warn you.
Diffindo. Depulso. Confringo. Revelio.
Coś tam wypadło po tobie. Zupełnie nic. No będzie trochę rzeczy na sprzedaż. Trochę tego podnieśliśmy. To jest ze skrzynią chyba, co? Schowane. Tak jest. Mamy to. Patrzcie, coś tu kurczę maltretowali. Pająki.
Revelio.
Tu nic. Tu mamy zagadkę Merlina. O! A co wy tam robicie? Dobra. Yy, chyba takie zadanie podobne już mieliśmy, czy nie bardzo? Nie wiem.
Let's see what's up your sleeve this time, Merlin.
Też nie jestem pewna, co my mamy z tym zrobić.
Revelio.
A, a?
Confringo.
Nie?
Diffindo.
Nie?
Arresto Momentum.
Nie? Mm.
Wingardium Leviosa.
Tak, i gdzie mamy to zabrać? Nie wydaje mi się.
Revelio.
Nie wydaje mi się, że mamy... Tak jest, tu jest jeszcze jeden.
I don't want to work with goblins. Not now.
Trzy są.
Did you hear that?
I kupa kryształów.
My eyes closer. Best to be sure.
Na razie słyszą, ale za chwilę nas zobaczą.
Somebody out there?
Więc zupełnie nie.
What's that? Better have a look then.
O, no to zaczynamy.
Depulso. Diffindo.
I know I'm not hearing.
Arresto Momentum. Confringo. Protego.
You will pay for your deed.
Confringo.
No dobra, ci są jacyś tacy biedni, prości. Okej. Pozbieramy sobie wszystkie klejnoty. Szkoda by było, żeby zostały. I teraz tak, co my mamy tu zrobić?
Revelio.
Hmm. Nie wiem, czy przylecieć na czas? To jest, co to jest? Harfa. Nie mam pojęcia, prawdę mówiąc. Z tego co zauważyliśmy, to czy to się dało przenieść?
Wingardium Leviosa.
Nie. Nie mogę go podnieść, ale nie mogę go przenieść. No dobra.
Reparo.
Hmm. To co nam zostaje? Biegać po tym też nie możemy. No i by było chyba za daleko.
Revelio.
A, poczekajcie, a gdybyśmy spróbowali takiego zaklęcia jak... Hmm?
Flipendo.
Mhm. Mhm. Tu ma... Aha, no i dobra, wszystko jasne. I teraz jest dobrze? Nie jest. Tu jest ok. Ale tu nie jest. Czekajcie, a jakbym zrobiła to tak?
Flipendo.
No i bym chciała to jeszcze jakoś przekręcić, to nie mogę. Jezus, wariuję z nimi.
Arresto Momentum.
Kurczę, jak to przekręcić? I poczekajcie. Raz. Tak. I teraz trzeba uderzyć tu. I teraz mamy to tak, jakbyśmy chcieli, prawda? No. Zgadza się? Boż. Dobra. Zapomniałam, że można tym manewrować przecież. I tu będzie to samo. Płyń szybciej trochę. Mhm.
Flipendo!
Dobra, to tu będzie trzeba z tej strony uderzyć. Dobra. Okej. I tu mamy tę ostatnią część. Jakoś mi od tej strony harpii łatwiej. Mm. Jest, jest.
These Merlin trials won't get the best of me.
No dobrze, no to co, pora wracać z tym hełmem. Słabo by było, gdybyśmy go nie oddali.
Revelio!
Pytanie, czy w ogóle gra... Yy, nie śpiesz się tak. Uuu, tu można zanurkować. Ciekawe, czy w ogóle gra dopuszcza taką możliwość, że nie oddamy tego hełmu, przywłaszczymy go sobie. Wydaje mi się, że nie, ale... Przenosi nas gdzieś. Okej. Gdzie my jesteśmy tym razem? Ej, to jest to samo miejsce. Prawda? Tu musi być dokładnie ta sama... Ej. Hmm. Tu musi być to samo, tylko że teraz nie mamy... A to ciekawe. To dopiero ciekawe jest. Tam mogliśmy iść dalej. Tutaj niestety mamy przejście zablokowane. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Dziwne rzeczy się tu dzieją. No ale to jest zupełnie inne miejsce, gdzie wchodzimy w ten wir. Ciekawa sprawa, nie powiem. Niemniej jednak nie mamy. Mm, nie mamy tam jak wejść do środka. Dobra, zadanie główne. Potem będziemy się bawić dalej.
No dobra, jeszcze kawałeczek przed nami.
Revelio!
Mhm. Mamy wilka chyba. Tak, to wilk? Bernardyn. Mhm. U, kurczę. Ej, właśnie.
A castle. Must have been quite stately in its time.
Tu już byliśmy, ale ja chciałam wam coś pokazać. Bo się tak zastanawiałam, gdzie jest płacząca wierzba. I wydaje mi się, że widziałam ją gdzieś na mapie, żeby to mogłaby być ona, ale pewności nie mam. Tylko teraz nie, nie pamiętam, czy to było... Eee, nie, to była mapa świata, więc to pewnie nie była ona. No niestety. Gdzieś widziałam coś takiego podobnego. Aha, aha, aha. No kurczę, nie może być tak, żeby płaczącej wierzby nie było. A może ja ją widziałam, będąc na terenie szkoły? Nie mam pojęcia. A tu leci smok. Przynajmniej tak podejrzewam. O, i tu mamy tak ładnie ptaszek zielony zaznaczony, że opróżniony. A tu niestety w tamtej lokacji takiego ptaszka nie mamy, bo została jedna skrzynia, co mnie trochę denerwuje, ale bywa. Łamigłówka Merlina. Trochę ich tu jest, prawdę mówiąc. A przynajmniej kończą nam się problemy z załadowanym do pełna ekwipunkiem. Jeszcze kawałek.
Looks rather dark in there. Never stopped me before.
Mhm.
I retrieved the helmet from the Ashwinders.
Well done! This is sure to impress Ranrok. The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile. Remarkable.
It looks stunning, Lodgok. I see why you wanted it back.
You did the thieves a service by recovering it. I know many a goblin who would have killed for it.
Ah, then I am glad to be rid of it myself.
Thank you. This should earn Ranrok's trust. I will take it to him immediately. It may distract him from his search.
His search?
It, uh, it is merely an inkling. You have impressed me greatly, friend. I am glad that I trusted you. We shall speak soon. Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might possibly be aligned.
Hmm. To ta ostatnia linijka tekstu była troszeczkę taka Coś mi tutaj... Wejść możemy. Więc wiecie co? Mm, tutaj sobie zakończymy odcinek. Ja wam o, oczywiście dziękuję serdecznie. E, I zapraszam was na kolejny. A ja się pomęczę z tą skrzynią, bo nie mogę jej przeżyć. Może teraz dadzą nam polecieć, chociaż wątpię, ale... No, musi być jakiś sposób, żeby ją stamtąd wyciągnąć. No. Także trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej, hej.